Cześć, witam Was. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić proste kostki do gry, które będą wyglądały albo tak jak te na górze, albo tutaj wersja troszeczkę utrudniona, jak te, jak te na dole. Aby zrobić takie kostki, na przykład te na górze, potrzebujemy jedną prostą funkcję, jest to zwrot liczby losowej całkowitej z konkretnego przedziału. Do tych kostek na dole już troszeczkę trzeba więcej pokombinować, ale też są dosyć proste. Oraz na koniec powiem Wam jeszcze, jak zrobić taki prosty guzik rzuć, który polega na tym, że jak na niego klikniemy, to na każdej z tych kostek będzie się pojawiać nowa wartość z przedziału jeden sześć. Ok, zaczynamy. Więc tak, zacznijmy od tych prostych kostek numerowych. Jeżeli komuś są potrzebne kostki na szybko, nie chce mu się robić ładnych, to wystarczy użyć funkcji los zakr, czyli zwraca liczbę losową z przedziału pomiędzy, pomiędzy podanymi wartościami. I ważne jest to, że liczba ta jest całkowita, czyli wpisujemy wartość najmniejszą oraz wartość największą. I już w ten sposób mamy jedną kostkę do gry. Jak odświeżymy stronę, pojawi się nam nowa wartość z tego przedziału. Jeżeli chcemy mieć trzy takie kostki, to wystarczy, że skopiujemy funkcję i już mamy trzy proste kostki. Odświeżamy za pomocą klawisza F dziewięć i za każdym razem, jak go naciśniemy, na kostkach pojawi się nowa wartość. Dobra, to była ta wersja uproszczona. Teraz spróbujmy zrobić sobie wersję troszeczkę bardziej skomplikowaną, troszeczkę ładniejszą, czyli wersję z, z, z jedną, dwiema, trzema lub sześcioma gwiazdkami. Tutaj narysujmy sobie taką kostkę, ona będzie się składała z dziewięciu pól. Ok, zróbmy, żeby były w miarę równe. I tak, cała zabawa polega na tym, że musimy dla każdego z tych pól powiedzieć Excelowi, co ma robić, gdy dana liczba będzie wynosiła jeden, co będzie gdy dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I teraz tak, weźmy na przykład pierwsze pole. Tutaj wiemy, że przy jedynce to pole będzie puste, ponieważ gwiazdka będzie tylko na środku. Przy dwójce gwiazdka będzie i tu, i tu, czyli to pole dalej będzie puste. Przy trójce tylko te trzy pola będą zaznaczone, czy dalej będzie puste. Dopiero gwiazdka się pojawi przy czwórce, piątce i szóstce. I żeby tutaj Excelowi powiedzieć, co ma zrobić, to wystarczy użyć prostej funkcji. Jeżeli załóżmy, że to jest nasza od tej wartości, czyli od E trzy uzależniamy wartość, czyli jeżeli E trzy jest większe, równe od trzech, przepraszam, od czterech, to wtedy zwracaj wartość gwiazdka.
Natomiast jeżeli w przeciwnym wypadku będzie to wartość pusta, czyli nic nie wpisujemy między cudzysłowy. I naciśnijmy Enter. Mamy gotową funkcję, zobaczmy, czy się zgadza. Dla czwórki powinno być, dla szóstki też, dla piątki też, dla szóstki też. Czekajmy, o, i już pojawiła nam się wartość jedynka, zniknęła gwiazdka, szóstka znowu się pojawiła, jedynka zniknęła, dwójka się zniknęła, jeszcze zobaczmy, trójka jest, trójka, nie ma gwiazdki. Czyli wszystko się zgadza. Zróbmy, żeby ta gwiazdka troszeczkę ładniej wyglądała. Może tak, zróbmy całą kostkę na żółto. Gwiazdkę dajmy na większą czcionką, na przykład dwadzieścia cztery. Dajmy ją na środek i mamy, o, tu będzie idealnie. Ok, czy mamy już załatwioną jedną, jedną komórkę. Jak teraz jak się przeanalizujemy tak samo te cztery skrajne, to wyjdzie nam, że funkcje są dokładnie takie same. One również się pojawiają dla czwórki, piątki, szóstki, więc wystarczy, że skopiujemy funkcję i ją tutaj wkleimy. Ok. Wklejona i funkcja wklejona. Gwiazdka nam się troszeczkę tutaj się zrobiła mniejsze, więc jeszcze raz ustawimy dwadzieścia cztery. Środek. Ok. Dobra, zostały nam jeszcze te pola i te pola. Dla tego pola gwiazdka będzie się tak naprawdę pojawiała tylko i wyłącznie dla szóstki. Więc tutaj wpisujemy funkcję, jeżeli to pole równa się sześć, to wtedy podaj nam gwiazdkę. W przeciwnym wypadku wartość pusta. Ok, się zgadza. Możemy też przekopiować od razu tą formułę tutaj, ponieważ tu będzie dokładnie identyczna. kontrol C. Dobra. Zostały nam jeszcze te pola. I teraz tak. Tutaj będzie się pojawiała gwiazdka dla dwójki oraz dla, dla trójki. Czyli tu możemy użyć też funkcji jeżeli, ale też możemy użyć sobie troszeczkę innej funkcji jeżeli oraz lub. Jeżeli, tutaj wpisujemy test logiczny, czyli test logiczny nasz będzie polegał na tym, że to pole równa się dwa lub to pole równa się trzy. To jest nasz, nasz, nasz test logiczny, jeżeli prawda. I teraz, jeżeli prawda, to co? Jeżeli prawda, to zwracaj nam gwiazdkę.
Zamykamy cudzysłów. Jeżeli nieprawda, to, to wartość pusta. Tutaj jest widoczna formuła na samej górze, ponieważ tu się trochę ta formuła rozjechała. I zamykamy. OK. Czyli już mamy to pole zamknięte. Tak samo tą, tą formułkę możemy sobie przekopiować również do tego pola, ponieważ będą identyczne. Dobra. I zostało nam jeszcze tylko pole środkowe. Wiemy, że będzie tutaj gwiazdka pojawiała się dla jedynki, dla trójki i dla piątki. Czyli również możemy użyć funkcji jeżeli razem z lub. Jeżeli lub wartość logiczna, czyli to równa się jeden lub to równa się trzy lub to równa się pięć. Zamykamy w opcję prawdy. Wpisujemy, co ma się pojawiać. Pojawia się gwiazdka. W przeciwnym wypadku, jak jest fałsz, to nic nam się nie pojawia. Zamykamy formułę i mamy gotową pierwszą kostkę. Zobaczmy, czy wszystko się zgadza. jeden jest jedna gwiazdka. Zróbmy parę prób. pięć zgadza się. Znowu mamy jeden. Powiększmy sobie może troszeczkę te komórki. Ok, na szesnaście. Dobra, sześć zgadza się, dwa się zgadza, jeden się zgadza, sześć się zgadza. No jak wychodzi, że wszystko się zgadza. Chcemy mieć trzy kostki. Jeżeli chcemy mieć trzy kostki, to tak naprawdę wystarczy, że skopiujemy tą komórkę, wkleimy V. I teraz tak, zobaczcie tylko, że to już nam się nie zgadza. Załóżmy, to jest pierwsza kostka. Nie chcę mieć takiej samej wartości, tylko chcę mieć różne. Tutaj, tutaj byliśmy uzależnieni od komórki E trzy. Natomiast tutaj jesteśmy uzależnieni od komórki I, I trzy, a czyli dokładnie od tej. Od I trzy. Ok, czyli widzimy, że teraz ta kostka pokazuje nam wartości zgodne z tą liczbą. Załóżmy, że chcemy mieć ją obok siebie, to przeniesiemy ją tu. Dobra. I teraz chcemy mieć trzecią kostkę. kontrol C, kontrol V. Zobaczmy, od czego jest to uzależnione. Od K trzy. Czyli K trzy jest tu. To tu wpiszmy funkcję los. los kropka zakr jeden przecinek sześć.
Dobra, przekopiujemy sobie tą funkcję tu, żebyśmy mieli obok siebie. I już mamy gotowe, mamy gotowe kostki proste oraz kostki troszeczkę bardziej takie prawdziwe, czyli kostkowe. Dobra, i teraz jeszcze na sam koniec pokażę Wam, jak zrobić zwykły guzik rzuć. To już do tego są potrzebne makra, ale w tym wypadku będzie to bardzo, bardzo proste makro. Całe makro będzie polegało na tym, że zamiast naciskać guzik F dziewięć, będziemy naciskać guzik, który będzie nam jakby wywoływał F dziewięć. Makro robi się w zakładce Developer. Jeżeli nie macie włączonej zakładki Developer, musicie nacisnąć plik, opcje, dostosowanie wstążki i tutaj zaznaczyć opcję Developer. Ona automatycznie jest wyłączona, wystarczy, że ją podkreślicie, klikniecie i już powinna Wam się pojawić na pasku. I teraz tak, żeby zrobić takie zwykłe, proste makro, to wszystko, cała, cała zabawa polega na tym, że klikamy guzik rejestruj makro, następnie robimy całą czynność, którą chcemy wykonać oraz zatrzymujemy makro. Czyli w naszym wypadku rejestruj makro, nazwijmy je rzut kostką, tu nie może być spacji, czyli rzut, rzut kostka. Zapiszemy to makro w tym skoroszycie, nie będziemy na żadnego klawiszu skrótu ustalać i naciśniemy OK. Makro się rejestruje, naciśniemy F dziewięć i zatrzymaj rejestrowanie. I już mamy gotowe makro. Na tym polega makro. Za każdym razem jak to makro wczytamy, to wywoła się klawisz F dziewięć. Dobra, teraz tak, chcemy mieć guzik. Guziki wstawia się tutaj w wstaw. Wybieramy sobie rodzaj guzika. Załóżmy, że to będzie prosty, zwykły guzik. Rysujemy, gdzie ten guzik ma być. Niech sobie będzie tutaj. Przypisujemy do niego makro. Ok, już miałem wcześniej taką też tworzone makro, ale to, to nasze makro to jest to, rzut kostka. I ok. Dobra. Zedytujmy jego napis. Rzuć. Powiększmy to trochę. I super. I mamy gotowe makro, mamy gotową kostkę. Za każdym razem jak klikniemy, to odświeżają nam się wartości we wszystkich tych kostkach. Jeżeli będziecie chcieli zrobić dziesięć takich kostek, to wystarczy, że przekopiujecie. Pamiętajcie tylko o dobrym odwołaniu do odpowiedniej komórki. Ok, to by było na dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam bardzo.